To nie jest powrót. Nie wiemy, co się wydarzy, ale generalnie e, najważniejszą rzeczą jest to, że zespół Varius Manx obchodzi dwudziestopięciolecie swojego istnienia. E, dostałam zaproszenie do wzięcia udziału w tym wydarzeniu i będę śpiewać moje przeboje <laughs> przez, e, przez cały dwa tysiące szesnasty rok. Na początek zagramy trasę klubową, a potem będziemy grać e, trasę e, otwartą z miastami, więc generalnie e, będą to, będziemy o tym na bieżąco informować na naszych stronach internetowych e, i tam będą wszystkie terminy, ale to ma być duża trasa koncertowa z okazji dwudziestopięciolecia.
Jak ci się wraca do tego czasu? Bo
To było niezłe, niezłe walnięcie, no w zasadzie wiesz, masz siedemnaście lat i nagle zostajesz wokalistką e, najbardziej, jednego z najbardziej rozpoznawalnych zespołów w tym kraju, więc to był istny szał. Mm, mi się do tego wraca w sentymencie dużym, e, z szacunkiem e, i z, mm, z, że tak powiem, z miłością do tych piosenek, tak? Bo to są śliczne piosenki i one są przebojami i muszę powiedzieć o tym, że nie jest to takie łatwe, żeby spotkać grupę ludzi, z którą masz przebój. E, ja jestem dumna z tego, jestem szczęśliwa i cieszę się, że zaśpiewamy te piosenki znowu w tym składzie.